Hej, witam was bardzo serdecznie. Jak widzicie, jestem pod ścianą. Serwer, a przynajmniej właściciel, z którym byłem dogadany na zrobienie konkursu, dalej nie chce mi wystawić książek ze zgłoszeniami. Dlatego stwierdziłem, że zrobimy to inaczej. Każdy, kto chce po prostu wziąć udział w tym serwerze, niech napisze mi na Discorda. Link będzie mój w opisie. Że chciałby po prostu dołączyć. Będę potrzebował wasz login, w sensie nick, tak jak się nazywacie na serwerach różnych. Do tego będzie potrzebna informacja, czy macie mikrofon i ile macie lat. Może być jeszcze informacja o kanale, na przykład na YouTubie. No i jest jedna prośba, żebyście mieli Discorda, żebyśmy mogli po prostu się komunikować. No chyba że się nie uda, no to wtedy jakoś inaczej. W każdym razie ja wam pokażę to, co udało mi się nagrać. Niestety są tylko dwie bazy od ludzi, których po prostu jedną bazę mi jeden gracz po prostu pokazał, a drugą pokazał mi ktoś inny, ale nie właściciel tej bazy. W każdym razie przypuszczam, że była na konkurs. Także do miłego oglądania i widzimy się za moment. No nie udało się kreatywnemu Nikowi skończyć bazy, ale zaczął naprawdę, naprawdę dużą rzecz. Tu jest z jakiegoś powodu są dziury w podłodze, ale sufit już zaczął, ściany... Aha, taka będzie podłoga. Ściany skończone ma. No naprawdę strasznie, strasznie duży projekt. Ale zobaczymy. W każdym razie ode mnie, w związku z tym, że jest nieskończony, ale za to bardzo duży, no damy 2 punkty. Nie ma mikrofonu. No i to będzie na tyle po prostu. Na możliwe 4 punkty, bo czwarty jest za mikrofon. Zdobył 2. Jak chcecie, możecie głosować. No i nie mogę polecieć na górę. Jest górna część. Tu jest wejście. Teraz wam pokażę gdzie. Także wygląda całkiem w porządku. No to jest ta dziura. Także możecie głosować pod filmem i za chwilę idziemy do następnego budynku. Jak widzicie, jesteśmy już na punkcie drugim. Tutaj będziemy oznaczać w głosowaniu numerkiem 2. Ktoś zrobił mojego skina. Z tego co kojarzę, to jest The Purple Guy, ale nie wiem, tak jak tutaj jest napisane, ale nie wiem, czy nie pomagał mu jeszcze jeden gracz, ponieważ do tej książki jeszcze się mi nie udało dostać. O, jest nawet peleryna. Ale tu łopata. Chyba wszystkie narzędzia są. No, ale coś mi mówił The Purple Guy, że to chyba w dwie osoby było, ale nie jestem pewien. W każdym razie, w razie czego jakby to były dwie osoby, to się oczywiście obie dostaną. Ja daję tutaj Trójkę, ładne to jest. <laughs> Nie? A to co tu jest napisane? Baza zrobiona tylko po to, żeby trzymać ity do budowy. Beren.pl. A czy ja mogę coś tu zniszczyć? Nie, nie mogę. No ale statuetka ładna. Mają mikrofon z tego co wiem, więc tu będzie czwóreczka. 4 punkty aż. Ale w głosowaniu pamiętajcie, zawsze możecie głosować. I to jednak najprawdopodobniej głosy zdecydują o tym, kto się dostanie. Jeszcze podejdę raz do przodu. Szkoda, że nie mam flya, można było ładniej to wszystko oglądać. No bo tutaj widzicie sami, no. Mieczyk, ale no. Widzimy go tylko pod pewnym kątem. Chyba że zrobimy tak. Nie chciałem drewna oddawać, no ale trudno. <laughs> No. Koks, beren. U, diamenty. Dobra, lecimy do następnego.
No i niestety nie udało mi się dostać do już żadnej następnej bazy, ale tak jak mówiłem, kto tylko chce się przyłączyć do serwera, po prostu piszcie i się jakoś dogadamy. Bardzo przepraszam wszystkie osoby, które no, ich bazy nie zostały pokazane, bo wiem, że niektórzy na to liczyli. No ale niestety, no, próbowałem, walczyłem, nie udało się. A chyba jeszcze dzisiaj powinien być drugi filmik, ale jak nie dzisiaj, to jutro. W każdym razie życzę miłego dnia i widzimy się już niedługo. Pa, pa!